Witajcie moi drodzy, pragnę z wami porozważać Słowo Boże, ale zanim to porozważamy, to pragnę wam, kochani, powiedzieć, jeśli potrzebujesz modlitwy wstawienniczej, to śmiało dzwoń, numer telefonu jest w opisie. Potrzebujesz rozmowy o Bogu, to śmiało dzwoń, to porozmawiamy o Bogu. Nie rozumiesz Słowa Bożego, jakiegoś fragmentu, to śmiało też zadzwoń, to porozważamy te Słowo. Po prostu nie bój się, zadzwoń. Dobrze, kochani, to teraz będziemy rozważać Słowo Boże. A zanim zaczniemy, to pomódlmy się chwilę do Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, zapraszam Cię, przyjdź do tego Słowa, przenikaj nas przez te Słowo i dotykaj nas Twoją obecnością. I działaj tak, jak Ty chcesz, Duchu Święty. Niech Twoja chwała się objawia. Przyjdź, Duchu Święty, i przenikaj nas przez te Słowo i mów do nas przez te Słowo. Przyjdź, Duchu Święty. Amen. Pragnę dzisiaj z wami poroz- porozmawiać o Duchu Święty. To Duch Święty jest, jak wiemy, mocą opiekuńczą, życzliwą, troskliwą, jest też ożywiającą. Duch Święty unosi się nad chaosem w naszym życiu, w każdej materii, bo chce wszystko uporządkować w nas i uzdrowić, bo taki jest Duch Święty. A gdy Go nie wołamy, nie prosimy, żeby przyszedł, to popełniamy e, złe decyzje. Czujemy się wtedy, czujemy taką ciemność, pustkę, taką nicość, czujemy się tacy niepotrzebni. Duch Święty to wszystko chce w nas uzdrowić, uporządkować, dać, dać wolność od tego chaosu, co nas dręczy nieraz latami. Duch Święty chce przyjść w te miejsca ze swoim światłem i Cię przemienić. Jak często śpiewamy w jednej pieśni y, Ruach, to oznacza tchnienie. Jak pisze w Rodzaju dwa siedem. Wtedy to Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi, tchnął w, niego, w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego stał się człowiek istotą żywą. Pan tchnął w człowieka właśnie tchnienie życia i stał się człowiek, człowiek istotą żywą, czyli tchnął życie w nas. No, chce, żebyśmy żyli. Chce, żebyśmy cieszyli się każdą chwilą, jaką nam daje. Jak też y, czytamy w Hioba trzydzieści trzy, cztery.
Mnie także stworzył Duch Boży i tchnienie Wszechmogącego mnie ożywiło. Przez tchnienie Ducha Świętego człowiek powstał. Ono jest światłem, gdzie Pan przenika wszelkie zakątki wnętrza. Jak też czytamy w Hioba trzydzieści dwa osiem, ale to Duch sam w ludziach to wszechmocnego tchnienie ich poucza. To tchnienie rozpala w nas ogień Boży, który w nas płonie. Jak też yy, czytamy w Ezechiela trzydzieści siedem dziewięć. I powiedział on do mnie, prorokuj do ducha, prorokuj o Synu Człowieczy i mów do ducha, tak powiada Pan Bóg, z czterech wiatrów przybądź duchu i tchnij na tych pobitych, aby ożyli. Duch Święty poprzez tchnienie chce, żebyś ożył i powstał. Chce odbudować, odbudować cię, dać ci siły, przemienić cię, żebyś żył i się już nie zamartwiał, żebyś się nie lękał, nie obawiał, a owoc przynosił ofity. I żeby ten ogień, który jest w tobie, płonął jak wiatr, jak tchnienie, czyli te słowo ruach. Jak wiemy, jest siedem owoców Ducha Świętego. Jak czytamy w Galatów pięć dwadzieścia dwa, owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa. Duch Święty, właśnie Duch Święty chce cię obdarzyć tymi darami, czyli darem, owocem miłości, radości, pokoju, cierpliwości, uprzejmości, dobroci, wierności, łagodności, opanowania. Chcę cię tymi cnotami obdarzyć. Chcę, żebyś pragnął tych darów, którymi Duch Święty chce cię nimi przenikać, bo On tego pragnie. A jak też tu niżej czytamy, a ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali ciała swoje z Jego namiętności i pożądnieniami. Czyli jeśli oddajemy się Bogu i, i wierzymy w to, że należymy do Jezusa Chrystusa, to wtedy te nasze słabości możemy oddawać Jezusowi, bo wiemy, że poprzez Ducha nam pomoże, bo jak dalej czytamy, mając życie od Ducha do Ducha też się stosujemy, czyli oddajemy to wszystko.
Panu Bogu, żebyśmy się nie zalękali i Pan Bóg dał nam Ducha Świętego, żeby nas pouczał, żeby prowadził nas do Jezusa Chrystusa, jaki jest. I pragnie nas też obdarzać tymi darami. A to są piękne dary, dar miłości, radości, pokoju, cierpliwości, uprzejmości, dobroci, wierności, łagodności, opanowania. Często z tymi darami mamy problem, dlatego warto o nie prosić, warto się o nie modlić do Ducha Świętego, żeby nas nimi napełniał. I Duchu Święty, przyjdź do nas teraz, przenikaj nas swoimi darami, tym darem miłości, darem pokoju, darem cierpliwości, uprzejmości, wierności, łagodności, opanowania. Przyjdź, Duchu Święty, wylewaj swoje dary na nas, wylewaj swoją obecność na nas. Przenikaj nas tak, jak Ty chcesz i działaj tak, jak Ty chcesz, Duchu Święty. Niech Twoja chwała się objawia. I Panie, dziękujemy Ci za te rozważanie o Duchu Święty. Tym wielbimy Cię i wychwalamy Ciebie. I dziękujemy, że tchnąłeś w nas życie, że możemy żyć, możemy się cieszyć każdą chwilą, jaką nam dajesz każdego dnia. Dziękujemy Ci za te rozważanie słowa. Dziękujemy Ci za dar życia, za Twoją miłość i za Twojego Ducha Świętego, którego nam zesłałeś jako pocieszyciela, który nam wszystko objawia, objawia nam Jezusa Chrystusa, który w nas mieszka. Bądź uwielbiony, Panie, bądź błogosławiony, bo Twoje słowo mówi, a ci, którzy należą do, do Chrystusa Jezusa, ukrzyżowali sw- ciało swoje z Jego namiętności i pożądnieniami. Bądź uwielbiony, Panie, za Twoje słowo. Bądź uwielbiony za te słowa, że należymy do Ciebie, Jezu Chryste. Wychwalamy Cię, Jezu Chryste, i wołamy o więcej Ciebie. Przyjdź, Panie Jezu, Twoją mocą tchnij w nas. Tchnij nas radość, miłość, pokój, życzliwość. Przenikaj nas, Panie. Niech Twoja chwała się w nas objawia. W imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pozdrawiam Was, moi kochani. Jeśli chcecie, możecie polubić ten filmik, udostępnić, zasubskrybować. Pozdrawiam i błogosławię z całego serca. Amen.